Top 5 najlepszych noży do CS2. Pierwszą kosą są sztylety cienia, Tygrysi, kieł w stanie fabrycznie nowym w cenie 605 zł. Bardzo fajny nóż, jak za tą cenę. Drugą kosą jest nóż myśliwski, stal damasceńska po testach bojowych w cenie 670 zł. Nóż jest wart swojej ceny. Trzecią już kosą jest nóż Bowie Ultrafiolet. Po testach bojowych cena rynkowa 550 zł. Nóż ma bardzo fajne animacje, jest bardzo przyjemny dla oka. Czwartą kosą na liście jest nóż składany leśny DDPAT po testach bojowych. Nóż jest mały, ma fajną animację wyciągania. Według mnie jest to jeden z lepszych noży na tej liście. Cena rynkowa 650 zł. Piątą i ostatnią już kosą jest Kukri Knife. Śniedź po ciężkich walkach. Jest to trochę specyficzna kosa, ale ma bardzo fajne animacje i jest godna polecenia. Cena rynkowa 680 zł.